Moim zdaniem najlepszym sposobem na naukę programowania jest praktyka. W związku z tym dzisiaj będziemy programować. Pokażę Ci za chwilę, jak stworzyć kompletną aplikację w C Sharpie, a będzie to popularna gra wisielec. Możemy stworzyć taką grę jako aplikacja webowa, desktopowa, jak również konsolowa, ale myślę, że najlepiej będzie ją stworzyć jako aplikacja desktopowa. Nieważne jakiego frameworka użyjemy, logika w każdym z nich będzie wyglądała podobnie. Także dzisiaj stworzymy sam widok takiej aplikacji w xamlu, w W P F-ie, a w kolejnych zaimplementujemy całą logikę. Także pokażę Ci krok po kroku, jak taka aplikacja może wyglądać. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin, witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak zostać programistą dot net. Jeżeli chcesz programować razem ze mną, to uruchom teraz Visual Studio i zapraszam Cię przed ekran mojego komputera. Tak, żeby zaoszczędzić Ci trochę czasu, stworzyłem już wcześniej podstawowy projekt, taki szkielet aplikacji W P F, na którym będziemy pracować. Wszystkie te klasy, które tutaj mamy dodane, omawialiśmy już wcześniej w odcinkach dotyczących W P F-a. Także teraz tylko pokażę Ci na szybko, co tutaj w tym naszym projekcie mamy. Po pierwsze, projekt został utworzony jako aplikacja W P F w dotnecie piątce. Mamy tutaj klasę Relay Command, dzięki której będziemy sobie mogli bindować nasze zdarzenia. Następnie mamy tutaj już obrazki, które będziemy wykorzystać w naszej aplikacji. Pokażę Ci, jak one wyglądają. No i tutaj te obrazki będziemy po kolei wyświetlać w naszej aplikacji. Jeżeli użytkownik poda niepoprawną literkę, to na ekranie będzie pojawiał się kolejny taki obraz. Dobra. Następnie tutaj mamy naszą główną klasę ViewModelu. Ona implementuje interfejs INotifyPropertyChange, czyli tak samo jak poprzednio. Mamy też widok główny, main window, i wcześniej zainstalowaliśmy także bibliotekę Metro Window, a także wskazaliśmy tutaj nasz data context jako nasz main view model. W pliku app xaml mamy również zdefiniowane style biblioteki Metro Mach Apps. Także jak sobie tutaj wejdę w NuGety, Manage NuGet Packages i zainstalowane, to zauważę tutaj, tak jak to wcześniej w sumie robiliśmy w aplikacji W P F, mamy już tutaj bibliotekę Mach Apps Metro zainstalowaną. Także jeżeli teraz uruchomię naszą aplikację, to wygląda ona w ten sposób. Tym razem mamy styl jasny. Także oczywiście będziemy tutaj korzystać ze wzorca M V V M, ale w tej lekcji zajmiemy się tylko stworzeniem samego widoku. Na początek zastanówmy się, jak chcemy, żeby ten nasz, e, widok wyglądał. Ja może, żeby to ładnie zobrazować, otworzę teraz Painta i tutaj spróbuję zainstalować taki szkic naszej aplikacji. Załóżmy, że tutaj mamy nasze okno główne. Jest to cały ten biały obszar. Podzielimy sobie tą naszą aplikację na kilka części.
Tutaj w dolnej części aplikacji stworzymy sobie taką klawiaturę, dzięki której użytkownik będzie mógł wprowadzać litery w ten sposób. Także tutaj będzie taka klawiatura. Następnie tutaj będzie przycisk nowa gra, dzięki czemu zostanie wylosowane nowe hasło i zostaną tutaj w tym miejscu wyświetlone odpowiednie litery. Dla każdej litery tutaj będzie jeden znak. Jeżeli tutaj będzie jakiś odstęp, czyli hasło będzie się składało z dwóch wyrazów, to również to musimy uwzględnić. Tutaj będzie wtedy taka przerwa i tutaj dalej będzie drugi wyraz. Następnie tutaj będziemy wyświetlać jakieś komunikaty, a z prawej strony będzie widoczny ten nasz obrazek, ten nasz wisielec tutaj będzie się wyświetlał. No i tak nasza aplikacja będzie wyglądać. Także jak widzisz, możemy tutaj zrobić sobie taką siatkę, czyli użyć grida, no i w podobny sposób sobie poukładamy komponenty już w naszej aplikacji. Także przejdź do main window i na początek zdefiniujemy sobie kolumny, to znaczy grid column definitions. My tutaj potrzebujemy dwie kolumny, tak, i potrzebujemy także wiersze. Na początek będziemy potrzebowali trzy wiersze. Raz, dwa, trzy. Ok, także tak wygląda już nasza siatka. Troszkę tutaj jeszcze powiększę, żebyś to lepiej widział na swoim ekranie. Dobra, no i teraz potrzebujemy w pierwszym tym naszym wierszu jednego przycisku. Będzie to przycisk nowa gra, a także etykiety, która będzie nam wyświetlała różne informacje na temat gry. Także żeby to ładnie wyglądało, to również sobie tutaj możemy w tym miejscu zagnieździć kolejnego grida, który będzie składał się z dwóch kolumn. W pierwszej będzie przycisk, czyli button. Myślę, że warto tutaj od razu sobie ustalić style dla, te, dla takiego przycisku. Także stworzymy sobie za chwilę odpowiedni zasób i nasz styl będzie nazywał się base button. Następnie przypiszemy to od razu do komendy. Jeżeli klikniemy ten przycisk, to zostanie wywołana komenda new game command i wyświetlimy tekst na naszym przycisku nowa gra. Dobra. Ten przycisk pojawił się już tutaj w tym miejscu. Dodajmy sobie tutaj na początek jeszcze style. Wszystkie style umieścimy w resourcach. Oczywiście, jeżeli nasza aplikacja byłaby taka bardziej rozwinięta, to wtedy moglibyśmy sobie te zasoby tutaj wydzielić do osobnego pliku, ale dla naszej aplikacji, gdzie mamy tylko jeden widok, jak najbardziej możemy to stworzyć tutaj, tylko nasze zasoby właśnie tutaj w tej klasie. Także dodamy sobie style dla naszego przycisku.
Będziemy się do niego odnosić przez klucz base button i będą to style dla przycisku target type button i będziemy bazować na buttonie również. X type button. OK. Także ustawimy sobie tutaj jakiś font size. Niech to będzie piętnaście. Będziemy również potrzebować jakieś marginesy może. Margines pięć. Ustawimy sobie też na sztywno szerokość i wysokość. Szerokość to będzie sto pięćdziesiąt, a wysokość pięćdziesiąt. I wyrównamy sobie ten przycisk jeszcze do lewej strony. Horizontal alignment left. OK. Także mamy przycisk. Następnie potrzebujemy etykietę obok tego przycisku, gdzie będą wyświetlane różne komunikaty dotyczące gry. Także ta etykieta będzie w kolumnie pierwszej, czyli tutaj ustawiamy jedynkę. Content, tutaj będziemy musieli ten content zbindować do odpowiedniej właściwości w ViewModelu, także tutaj może być game status. I tutaj sobie tylko ustawimy jeden styl, tak żeby nam się tekst wyrównywał do środka. Ok. Dobra, czyli tutaj będzie obok etykieta. Warto tutaj jeszcze w tym miejscu ustawić szerokość dla naszego przycisku, tak żeby on zajmował tylko tyle miejsca, ile ustawiliśmy, a w pozostałej części właśnie będzie nasza etykieta. Ok. I tak samo dla pierwszego wiersza, tego całego tutaj wiersza, tego naszego głównego grida, ustawimy wysokość tego wiersza na auto, tak żeby to się ładnie tutaj nam dostosowało. Nie potrzebujemy, żeby to było takie duże, wystarczy nam właśnie taka dostosowana wysokość tego pierwszego wiersza. I tutaj jeszcze sobie ustawimy kolumnę, szerokość kolumny również na auto, tak żeby nam się tutaj to ładnie dostosowało. Czyli na razie ta druga kolumna jest wszędzie pusta, także ona tu w ogóle nie jest widoczna. Dobra, przejdźmy do drugiego wiersza. W drugim wierszu będziemy chcieli wyświetlać dynamicznie te nasze litery. Także żeby to zrobić prawidłowo, musimy użyć kontrolki items control i tutaj sobie zbindujemy te nasze etykiety do listy, która będzie w ViewModelu. Także binding. Tutaj sobie dodamy jakąś listę. Niech to będzie guessing letter. Letters, ponieważ to będzie lista. Będziemy również tutaj chcieli ustawić jakiś background color i to również zbindujemy sobie do odpowiedniej właściwości. Background color.
Ponieważ jeżeli hasło zostanie odgadnięte, to wtedy będziemy chcieli ten background color ustawić na zielony. Jeżeli jednak gra się skończy i hasło nie zostanie odgadnięte, to wtedy wyświetlimy ten background color na czerwony, tak żeby było to od razu widoczne, że gra się zakończyła. Dobrze, czyli tutaj e, powiązaliśmy ten items control z odpowiednią listą. No i możemy teraz zdefiniować, jak ma wyglądać dokładnie ten szablon. Także items control, item template. Tutaj ustawiamy data template i tutaj właśnie będzie ten nasz label. Także ustawimy mu jakiś styl, letter label, content. Tutaj zbindujemy właśnie do wartości, które będą w tej liście, czyli po prostu binding. I będziemy musieli również ustawić tutaj takie podkreślenie, tak jakby. I w zależności od tego, czy tutaj będzie zwykła litera, to podkreślenie będzie z dołu, a jeżeli będzie spacja, w przypadku dwóch wyrazów, jeżeli będzie jakaś spacja, no to wtedy tego podkreślenia nie będzie. Także będziemy to również musieli zbindować, czyli border thickness, binding i tutaj będziemy musieli użyć konwertera, ponieważ będziemy chcieli tak jakby na podstawie tego znaku ustawić odpowiednią, odpowiednie podkreślenie. Czyli, to, czyli ten border, czyli obramowanie tak naprawdę, ale my będziemy tylko tą dolną krawędź ustawiać. Zaraz to wytłumaczę dokładnie. Także static resource i za chwilę sobie tworzymy odpowiedni konwerter, także letter to border thickness converter w ten sposób. Także najpierw sobie musimy dodać nowy zasób. Tak samo jak to robiliśmy dla przycisku, to teraz to zrobimy podobnie dla labela. Czyli tutaj będzie klucz letter label. Po tej nazwie będziemy się odnosić do tego słownika. Label, target type. I tak samo będziemy bazować tutaj na labelce. Dobra, no i tutaj potrzebujemy ustawić tak. Font size, niech to będzie dwadzieścia. Margines dziesięć. Możemy też ustawić wysokość i szerokość na pięćdziesiąt, żeby to były takie kwadraty. Następnie horizontal content alignment na center, czyli wyrównanie w poziomie i tak samo wyrównanie w pionie. Potrzebujemy na pewno jeszcze ustawić kolor tego obramowania, czyli tego takiego podkreślenia na black i ustawimy jeszcze pogrubienie font weight. Ustawimy tutaj na bold.
Dobrze, czyli to będą te nasze etykiety dla pojedynczych liter. Także tutaj mamy ten styl ustawiony i potrzebujemy jeszcze dodać ten konwerter. Dlaczego konwerter? Ponieważ tak jak Ci pokazywałem tutaj w tym naszym Paincie, będziemy chcieli wyświetlać dla każdej litery takie obramowanie. Czyli powiedzmy, że tutaj na przykład w tym miejscu będzie jakaś litera, tutaj będzie jakaś inna litera i tutaj będzie nowy wyraz. Czyli tutaj, gdzie nie ma żadnej litery, tutaj w tym miejscu podkreślenia nie będzie żadnego. Także będziemy musieli zbindować wartość, czyli tego stringa, pojedynczą literę, albo na obramowanie z dołu, albo na brak obramowania. No i żeby to zrobić, to potrzebujemy do tego konwertera, który będzie nam pojedyncze znaki konwertował na obramowanie. Także jak to najlepiej zrobić? Najlepiej sobie dodać nowy folder do projektu o nazwie Converters. Następnie należy dodać nową klasę i niech to będzie klasa o nazwie Letter to Border, czyli to, co konwertujemy, thickness converter. Czyli konwertujemy literę do obramowania. Także taka nazwa. Żeby to był nasz konwerter, którego będziemy tam mogli użyć w XAML-u, potrzebujemy, żeby implementował on interfejs IValueConverter. Dodajmy usinga i następnie zaimplementujmy odpowiednie metody. W naszym przypadku będzie potrzebna tylko metoda convert. Także konwertujemy tutaj tą wartość na odpowiednie obramowanie. I teraz sobie sprawdzamy, jeżeli ta wartość, która tam została przekazana do tego konwertera, jest równa spacji, to wtedy zwracamy tak jakby brak obramowania, czyli thickness w tym przypadku będzie zero zero. Thickness. Musimy dodać odpowiedni namespace. No i tutaj obramowanie z każdej strony będzie zero. Z prawej i z lewej. Dobra, no i w przeciwnym przypadku tutaj, jeżeli ten znak będzie różny niż spacja, no to wtedy chcemy, żeby obramowanie było z dołu o grubości dwa. Czyli tutaj przekazujemy grubość lewej krawędzi, następnie górnej, prawej i dolnej, czyli to obramowanie będzie wyświetlane ładnie pod literą. Także o coś takiego nam chodzi. Następnie wróćmy do naszego pliku main window i musimy dodać sobie tutaj na samej górze odpowiedni namespace, tak żebyśmy się mogli odwołać do konwertera w kodzie. Także dodajemy nowy namespace X M L N S o naszej nazwie converters. Tutaj wpisujesz dowolną nazwę. No i teraz musimy się odwołać do naszego namespace'a, czyli C L R namespace i tutaj nam już podpowiada Hangman Converters. I następnie dodajemy go tutaj jeszcze w naszych zasobach, czyli converters. Tutaj nam już podpowiada nazwę naszej klasy. I musimy ustawić tylko jakiś klucz, po którym będziemy się do niego odnosić w, tutaj w naszym xamlu. Ja tutaj po prostu daję tą samą nazwę. I następnie będziemy mogli sobie tutaj w tym miejscu, właśnie w taki sposób, o który Ci wcześniej pokazywałem, użyć tego konwertera. Przebuduję teraz ten projekt, bo co prawda pokazuje jakieś błędy, ale wydaje mi się, że jak to przebudujemy, to wszystko będzie już ok. O, super. Nie wyświetla nam się żaden błąd, także wydaje się, że jest to już ok. Dobra, także tutaj będą te nasze litery wyświetlane po kolei, w zależności od tego, jakie hasło zostanie wylosowane. Chcemy jeszcze, żeby te litery nam się ładnie wyświetlały, jedna obok drugiej. I jeżeli nie starczy już miejsca, to żeby to ten, ta kolejna nasza literka przeszła do kolejnej linii. Także aby to ładnie wszystko wyświetlić, musimy jeszcze użyć odpowiedniego panelu. Także musimy zdefiniować items panel, items panel template i tutaj użyjemy wrap panel i wyśrodkujemy sobie to ładnie pionowo i w pionie horizontal alignment na center. Dobra, i za chwilę Ci pokażę, jak to będzie wyglądać. Tutaj jeszcze musimy definiować, w którym wierszu ma się wyświetlać ten, ten nasz items control. My chcemy, żeby się wyświetlał tutaj w tym pierwszym wierszu, ale jeszcze lepiej będzie, jeżeli ten cały komponent items control zaimplementujemy wewnątrz kontrolki scroll viewer. Dzięki temu, jeżeli zabraknie miejsca na te nasze literki, no to pojawią się takie scrolle i będzie, będziemy sobie mogli przescrollować tak, żeby wszystkie literki się zawsze zmieściły na naszym ekranie. Także tutaj ustawimy grid row na jeden. Chcemy, żeby ten nasz pasek pionowy, scroll bar, pojawiał się automatycznie, wtedy jeżeli będzie potrzebny. Z kolei pasek w pionie nie będzie nam potrzebny, także możemy go zablokować i ustawimy jeszcze może jakieś marginesy na pięć. Dobra. I teraz tą naszą kontrolkę items control z literami, które będą wyświetlane, wyświetlimy wewnątrz tego scroll viewera. Także to będzie ta nasza labelka tutaj w tym miejscu. Żeby to dla Ciebie było troszkę bardziej przejrzyste, to może e, spróbujemy to już sobie zbindować i wyświetlić Ci kilka liter, tak żebyś widział, jak to będzie wyglądać. Także przechodzimy do main view model. Dodajemy tutaj odpowiednią właściwość o nazwie guessing letters. Tutaj mamy literówkę, także to poprawię od razu. Guessing letters, dobra. I to będzie observable collection.
Czyli kolekcja z znakami, czyli tutaj użyjemy chara. Dodajmy odpowiedniego namespace'a. Tak samo musimy dodać takie pole. OK. Tutaj sobie jeszcze tylko poprawię formatowanie. I przy secie oczywiście wywołam metodę onPropertyChanged. Dobra. Następnie dodamy sobie w konstruktorze inicjalizację tej listy, tak żeby nam się już tutaj coś wyświetlało. Czyli tak, zrobimy tak, pole to się równa new. Tutaj zrobimy inicjalizację i tutaj do tej naszej listy dodamy nowe znaki. Niech to będzie A, a oczywiście to będą czary. OK. I zobaczmy, czy coś nam się już tam będzie wyświetlało. Także uruchomię teraz aplikację. O, zauważ, że to jest ten efekt, o który nam chodziło. Czyli wyświetlamy tutaj po kolei labelki z tej naszej listy Guessing Letters, z tej listy. I następnie, jeżeli jest tutaj jakaś litera, no to chcemy, żeby wyświetlało się obramowanie, takie podkreślenie tutaj z dołu, tak? Tak samo w tym przypadku, ale jeżeli jest spacja, to tutaj chcemy, żeby było pusto. I dzięki temu będziemy to mogli tutaj ładnie wyświetlić. Oczywiście w naszej aplikacji na początku tutaj będzie pusty czar, czyli na początku to będzie wyglądało w ten sposób. Tak? Takie znaki będą widoczne. Jeżeli tutaj następnie odgadniemy jakąś literę, to ona się już wtedy pojawi. Dobrze, także wróćmy do naszego widoku. Także ten drugi wiersz mamy już gotowy i przejdźmy teraz do wierszu trzeciego. Z tym wierszem trzecim będzie trochę więcej zabawy, ponieważ tutaj chcemy wyświetlić naszą klawiaturę i wyświetlimy ją sobie w takim obramowaniu, tak żeby to znowu ładnie wyglądało. Ustawmy sobie tu jeszcze odpowiednią szerokość i także ustawmy sobie szerokość naszego głównego okna domyślnie na tysiąc. Wysokość niech to będzie pięćset na wstępie. Dobra, także najpierw takie obramowanie. Chcemy, żeby ono było wyświetlane w wierszu drugim. Kolor obramowania może być czarny. Następnie grubość obramowania dwójka i chcemy, żeby to obramowanie zajmowało dwie kolumny. I ustawimy też tutaj margines od razu na dziesięć. Żeby to ładnie wyświetlić, to znowu sobie tutaj użyjemy grida, który będzie miał cztery wiersze, ponieważ tyle będziemy mieli, no tyle będziemy potrzebowali wierszy z klawiszami, żeby to ładnie wyglądało. I zrobimy tutaj takie klawisze, podobnie to będzie w sumie wyglądało do klawiatury.
Także cztery wiersze. W każdym wierszu będzie stack panel. Położenie tutaj będzie poziome i wyrównanie będzie do środka. OK. No i teraz tutaj potrzebujemy wyświetlić wszystkie te nasze przyciski. Stworzymy sobie za chwilę znowu nowe style dla każdego z tych przycisków. Niech to będzie keyboard button. Następnie będziemy to wiązać z komendą key clicked command. Będziemy także przekazywać w tym przypadku parametr do ViewModelu, tak żebyśmy wiedzieli, który dokładnie przycisk został kliknięty, i przekażemy tutaj po prostu ten przycisk. Relative source, no i ustawiamy na self, czyli przekażemy tutaj cały ten przycisk. To będzie content, content Q. Dobra. Dodajmy sobie od razu styl dla tego przycisku. Możemy sobie skopiować base button. Nazwiemy go tylko keyboard. Keyboard button. Ustawimy, żeby na wstępie on był zablokowany, tak żeby dopiero przycisk, nowa gra odblokowywał te wszystkie przyciski. Font size niech będzie na piętnaście, margines na pięć i szerokość ustawimy na osiemdziesiąt pięć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra. No i będziemy potrzebować tak samo kolejne przyciski. Także po kolei to będzie tutaj najpierw W, następnie E, R, T, Y, U, czyli tak samo jak na naszej klawiaturze, O i P. I to mamy ten nasz pierwszy wiersz. Następnie podobnie musimy zrobić dla trzech pozostałych wierszy. Także tutaj mamy pierwszy wiersz, on już jest gotowy. Drugi wiersz musimy tutaj właśnie ustawić, że to ma być w kolejnym wierszu. No i tak samo tutaj po kolei będziemy ustawiać najpierw A, S, D, F, G, H, J, K i L. Także tutaj już będzie o jeden przycisk mniej, ale dzięki temu, że mamy to wyśrodkowane w stack panelach, to będzie to ładnie wyglądało. Następnie row dwa. No i tutaj Z, X, C, V, B, N i M. OK. Te przyciski możemy usunąć i jak widzisz, ładnie to wszystko wygląda. I wyświetlimy sobie jeszcze poniżej polskie znaki, czyli po kolei najpierw O, później C, E, E. Mam nadzieję, że o żadnym znaku nie zapomnę. Dobra. Spróbuję teraz to przebudować i zobaczymy, czy te style się poprawią. Aha, i teraz tutaj mamy jeszcze zamiast wysokości, to tutaj chcę, żeby usta- była ustawiona szerokość na osiemdziesiąt pięć. O, i o taki efekt mi w tym miejscu chodziło. Także nasza klawiatura wygląda już całkiem ok. I potrzebujemy jeszcze dodać miejsce na ten nasz obrazek, który będzie modyfikowany na podstawie tego, jakie litery będzie odgadywał użytkownik. To znaczy, jeżeli litera będzie zła, to wtedy obrazek będzie zmieniany. Także dodamy tutaj komponent image. On będzie właśnie w kolumnie pierwszej, czyli po prawej stronie. Chcemy, żeby zajmował on dwa wiersze, miał margines dziesięć i jego źródło, czyli faktycznie ten obrazek, będziemy ustawiać w właściwości Hangman Picture. I to będziemy ustawiać oczywiście po stronie view modelu. Także wydaje się, że mamy już tutaj wszystkie komponenty. Zobaczmy, czy zobaczmy w ogóle, jak to się wyświetla. Oczywiście więcej będziemy widzieć, jeżeli już to wszystko ładnie zbindujemy, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Chciałem tu jeszcze tylko zrobić jedną poprawkę, to znaczy ustawić jeszcze odpowiednie style dla tej naszej labelki tutaj na górze. Jako że tylko mamy taką pojedynczą labelkę, także mogę to ustawić tutaj wewnątrz tej etykiety. Także tutaj tylko chcę ustawić jeszcze jakiś margines i font size na dwadzieścia. I jeszcze brakuje nam jednej rzeczy, to znaczy ten przycisk nowa gra będzie odblokowywał wszystkie przyciski. Dlatego ja w tym miejscu będę chciał przekazać parametr do view modelu, tak żeby mógł łatwo te przyciski odblokować. Także tutaj przekażę naszą po prostu klawiaturę.
Element name keyboard, tylko muszę nadać jej jeszcze tą nazwę. I wystarczy tutaj przejść do tego grida i ustawię xname na keyboard. Ok, nie ma już chyba, nie powinno być żadnego błędu. Także wygląda na to, że ten nasz widok główny jest gotowy. Tak jak Ci wspomniałem, czyli tutaj w tym miejscu będą wyświetlane komunikaty, a tutaj będą te nasze obrazki. Ale tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku i wtedy skończymy naszą aplikację. Widok główny naszej aplikacji jest już gotowy. Tak jak wspomniałem wcześniej, w kolejnym odcinku pokażę Ci, jak może wyglądać logika tej aplikacji. Jeżeli masz ochotę, to możesz również sam ją spróbować zaimplementować. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, zapisz się na darmowy newsletter, gdzie co tydzień dzielę się wartościowymi materiałami, w szczególności dotyczącymi C Sharpa i platformy dot net. Nie ominą Cię też wtedy żadne nowe materiały i bonusy. Zapisy są darmowe, a link widoczny jest również w opisie pod tym filmem. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym materiale.